Kiedy byłem bardzo chory, opuścił mnie wstyd. Bez sprzeciwu odsłaniałem obcym rękom, wydawałem obcym oczom biedne tajemnice mego ciała. Wkraczali we mnie, ostro powiększając poniżenie. Mój profesor medycyny sądowej, staruszek Mancewicz, kiedy wyławiał z sadzawki formaliny zwłoki samobójcy, schylał się nad nim, jakby go chciał przeprosić. A potem sprawnym ruchem otwierał wspaniały toraks, zamilkłą bazylikę oddechu. Delikatnie, prawie czule. Dlatego wierny zmarłym, szanujący popiół, rozumiem gniew księżniczki greckiej, jej zaciekły opór. Miała rację. Brat zasłużył na godny pochówek. Całun ziemi troskliwie zasunięty na oczy.